Szczęść Boże! Fundacja Małych Stópek wraz z Sekretariatem do Spraw Apostolstwa Księży Pallotynów Prowincji Zwiastowania Pańskiego organizuje konkurs plastyczny pod tytułem Szopka Bożonarodzeniowa. Konkurs skierowany jest do dzieci i młodzieży klas jeden osiem szkoły podstawowej. Prosimy rodziców, katechetów, wychowawców, księży proboszczów, zachęćcie dzieci i młodzież do uczestnictwa w tym konkursie. Informacje o nagrodach oraz regulamin konkursu znajdziecie na stronie fundacji w w w kropka fundacja małych stópek kropka p l. Link w opisie filmu. Ostateczny termin przysyłania prac to piętnastego grudnia. Rozstrzygnięcie konkursu koniec lutego przyszłego roku. Życzymy dzieciom i młodzieży kreatywności, pomysłowości w wykonywaniu tych prac plastycznych. Powodzenia. Pozdrawiamy.